No siemano, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale Dokkan Battle. 9. rocznica jest już oficjalnie rozpoczęta, tak więc pora na banery. Mam 2300 DS-ów, jak zresztą widzicie, no i zobaczymy, co tam nam przyniesie Dokkanowe szczęście. Nie marnujemy już czasu, sprawdzimy sobie, co tutaj mamy do wydropienia. Jest fajna przecena, 30 DS-ów pierwszy summon. Tu oczywiście główna karta banerowa, bardzo ją chcę, tego niekoniecznie. Zresztą wszystko chcę, co ja tam będę gadał. Nie będę narzekał i nie będę się zastanawiał, co ja tam chcę, a czego nie. Dawajcie wszystko. No oczywiście dwie główne banerowe karty jak najbardziej by się przydały, a reszta, no zobaczymy. No dobra, no to najpierw po jednym kółeczku sobie zrobimy. Summon za 30, co tam nam przyniesie? Prawdopodobnie tu i tu zobaczycie ikonki z, wiecie, z przekreśleniami tego, co zdobyłem. Dobra, oto jakieś nowe animacje. Tego jeszcze nie widziałem. Dawno nie robiłem summonów. Dobra, co my tu mamy? Nic ciekawego, jak na razie, oczywiście. No, wow, okej. <laughs> Okej. Co za gówno. Jedna SSR-ka. No dobra, ale zobaczymy. Może... Tu mamy całą ekipę. Zobaczymy. O, Fusion H. Dobrze. O, Gogeta. Czy to są animacje tylko na rocznicę, czy to są pełne, jakby już nowe? I co? No dobra, jest animacja Gogety i dostałem Coolera. No, oczywiście Syn Shenron. A, damn it. God damn it. No dobra, ale są 3 SSR-ki, no to nie jest źle. Niestety żadnej nowości tutaj nie mam. O, znowu będzie fuzja. Dawaj. Dawaj, dawaj. Gogeta. Przynieś mi szczęście. Przynieś mi banerówkę. Kurde, nie tą. Ach. Nie, Jezus Maria, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Przecież, dobra, darmowy. Darmowy musi być, to musi być to. Darmowy. No, nikt nie dołączył do ekipy? Cholera jasna. Nie robi się tak. Tej, dokanowy Bogu. Daj mi szczęście. Pozdrawiam przy okazji grupkę na Facebooku, Dokkan Battle Polska. Naprawdę świetna robota. No a my jedziemy dalej. Boże, Dyspo, już chyba z 40. Poczekajcie, aż sprawdzę, ile ich mam.
O. <laughs> 8 SSR-ek i 1 na Rainbow. Okej. No dobra, no to drugie kółeczko. Może drugie kółeczko przyniesie nam więcej tutaj szczęścia i radości. Mamy Bu, mamy Birusa i mieliśmy chyba Gotena. Rainbow napis i ciśniemy dalej. Dawaj, dawaj. No, Videl, Strong, Gohan, Komórczak, Frezer, Pan, Krilan. O Boże. Czy ktoś z was miał takiego samego szafta jak ja? Bo jak na razie ja czuję się niespełniony. Kompletnie niespełniony. Do tej pory jest tragedia. Tragedia. O, co to jest? Broly się pojawił. Przejął ekran. Dawaj Gogeta. Prosto w Broliego. Czyżby to oznaczało banerówkę główną? Krilan, Nappa. Jest! Woo! Jest! Fuck yeah! Haha! Jest, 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 jest. Już jestem spełniony. Spełniony. Już, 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 już. Ale robimy do końca kółeczko. Robimy do końca kółeczko, może wypadnie duplikat. Także mając go na 69% byłoby to czymś bardzo fajnym, bardzo ciekawym. Można byłoby potestować. Nie wiem, co to oznaczało, ale było dobrze. Sorbet, Kapitan Ginyu, Trunks, no okej. Ta, dobrze, ta. A to co? Kurna, Fusion Zamasu. Dobra, dobra, przyda się, bo tego mam tylko jednego. Poczekajcie, sprawdzę sobie tak na szybko. Aha, czyli to była jedno całe kółeczko. No dobra, no to lecimy teraz tutaj. Drugie. Tylko przez 400 godzin. Także główną banerówkę miałem z pierwszego baneru. Teraz z drugiego. Dawaj, Gogeta. Gogeta, pokaż, na co cię stać. Pokaż, co potrafisz. Fasza Pasza, Super Saiyan Trunk, Paragus, Gohan, Komórczak, Shugesh, Doktor Zero, Goten i Beerus. O, ale LR-ka. Okej, dobra. <laughs> Miałem go oczywiście, chyba jedną kopię, także spoko, przyda się.
Pamiętajcie, żeby nie wydropić wszystkich DS-ów, bo jeszcze jest część druga i część trzecia. Będą jakieś nowe banery. Także wiadomo, jeżeli możecie, to sobie zachowajcie kilka, no, kilka dziesiąt albo kilkaset, zależy ile macie. No ja mam 2000, no to tak postaram się, brolinek, postaram się tak z 1000 zachować. No dobra, ostatnia karta nie robi wrażenia. No dobra, ale jest LR-ka, fajnie, bo ze 4 już albo 5 LR-ek. I nie wiem, być może to jest tylko moje takie jakieś wydziwianie, że ja mam shafta, bo ja bym chciał oczywiście w każdym summonie mieć banerową kartę i to główną, no nie? Tak żebym na Rainbow go zrobił. No ale być może niektórzy z was mieli gorsze szczęście, dlatego dajcie mi znać, co wy tam wydropiliście. No ja tymczasem lecę dalej. No nie jest kolorowo, aczkolwiek jedną banerówkę mam, tak jak powiedziałem. I teraz darmowy. Na tym banerze darmowy summon musi oddać. Jest Vegeta, jest Whis i tam był chyba Chaos. O, jest fuzja. Dobra, czyżby to było to? Czyżbym wykrakał? Czyżbym wykrakał? Co tutaj będzie? Nie będę patrzył. Zresztą wystarczy, o, że tak zrobię. Co tam wydropiłem? Co tam wydropiłem? Dobra, kurczę, spojrzałem. Dobra, mamy Gohana i Gotena. Gohana i Tronka. LR-ka, spoko, miałem go, ale przyda się. Przyda się, no aczkolwiek... Poczekajcie, to kolejne kółeczko. No, nikt nie przyszedł Goku na pomoc? No niedobrze, niedobrze. Niedobrze. No dobra. Jakoś sobie poradzimy. Co my tym razem mamy? Gohan, Trunk, jak zwykle, jak zwykle, jak zwykle, <laughs> jak zwykle. Co to za gówno? Co to za gówno? Dobra, ale mamy jeszcze dwa summony i chyba darmowy w tym jeden. Także no, jeszcze jest szansa. O, jest fuzja. Jeszcze jest szansa na tą główną kartę. Główną kartę, czyli Gogeta chyba. O, Bardock na samo wejście, spoko. Miałem go chyba tylko... Metal Cooler? Co to było? Carnival. Co to było? O, jeszcze LR-ka Androidów. Ja takie mam wrażenie, że LR-ki to nie są już takie legendarne. Tej, co to jest?
A, to ten, dobra, mam go. Dobra. Już się zdziwiłem, mówię, co to jest? Jakiś carnival feature, coś tam, coś tam. No ale okej. O, i mamy fuzję, dobra. Teraz chyba zostały nam dwa summony. Za 50 i darmowy. No i czyżbym się załapał na te wszystkie karty? Dawaj, dawaj, dawaj. Trzymam kciuka jednego, a drugim klikam. I... Kurde. Niedobrze. Niedobrze. No więc to by było na tyle. Pierwsze summony za mną. Dajcie znać, co wy dostaliście. Chwalcie się w komentarzach poniżej. No a ja pewnie nagram za jakiś czas drugą turę. Na razie.